Halo, dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto o jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Europa Universalis 4 jako Szwecja. Jak zapewne pamiętacie, przy okazji poprzedniego odcinka zmasakrowałem północne Niemcy. No i teraz przygotowuję się do wielkiej inwazji na pozostałe kontynenty, ponieważ wydaje mi się, że na ten moment w Europie zrobiliśmy już swoje, więc wypadałoby na przykład, nie wiem, zmasakrować Haiti. No, brzmi jak nie plan, tylko boję się troszeczkę floty tej jego Haiti i jego sojuszników, czyli Laplaty i tego, i tym podobnym, przepraszam, syfom. Ale, zanim cokolwiek zrobimy, to najpierw zobaczmy, jak wygląda sprawa z naszą flotą. Nasza flota jest całkiem spora, gdyby ją tutaj podesłać, to powinna teoretycznie wystarczyć, żeby to wygrać, więc może niepotrzebnie się boję. No dobra, przetransportujmy naszych żołnierzy z wyspy na wyspę, no bo jeżeli chcemy wypowiedzieć wojnę Haiti, no to to musi być wojna szybka i zdecydowana. Halo, halo. Będziemy walczyć z Peru, które ma sojusz z czym? Peru ma sojusz z Haiti i La Plata, a La Plata ma sojusz z Haiti i Peru. Wszystko się zgadza. Możemy zawołać wszystkie te trzy kraje w jednej wojnie. Wciąż mamy problemy z tym absolutyzmem, z y, tym y, disasterem, który sprawia, że nasz kraj jest smutny, biedny i co chwilę dostajemy eventy, że naszego króla nikt nie kocha. Ale my wszyscy wiemy, że to nieprawda. Nasz król jest kochany. Naprawdę kochany. Tylko po prostu oni tego, haha, nie doceniają. Na przykład jak ci buntownicy, których teraz muszę zmasakrować. Swoją drogą, niegubim pomysłem byłoby teraz tutaj y, ogarnięcie sytuacji z tymi, no właśnie, powiedziałbym z tym, ale nie za bardzo to wygląda. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam problem, bo y, y, Latwian 6%, Prusian 2%, Westfalian 0%, no jest cyf, Jest cyf, nie za bardzo mam jakichś tutaj zaakceptować, tak powiem. A no cóż, bywa i tak. Dobra, najdzie to jakiegoś dobrego generała. A takiego naprawdę dobrego generała. Taki? Czemu tego nie łączycie? Stack. Proszę to połączyć stack. Halo! u żołnierzy! Nie mogę ich połączyć? Co się stało? Halo! Macie jakiegoś generała tutaj. Dobrego generała. Może być inkwizytor. Znaczy Konquistador. Inkwizytor, boże. Dobra, są połączeni. W takim razie, declare war, imperializm, wołam też i ciebie, i ciebie, bo tak, bo powalczymy razem. I idziemy tam. Elo, elo, bambero. I mogę jakoś, o Boże, teraz koalicja na mnie zawiązujecie, naprawdę? Trochę, trochę lipa z, z waszej strony, że akurat teraz, no ale dobra. Rozumiem. Co jest to wy, po ilu wy się tam transportujecie tych żołnierzy? Chwileczkę, moment, uno momento. Po ilu wy się tam transportujecie? Po ośmiu? Po ośmiu? My god! Stój. Stój. stój! stój! Stój, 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 stój. Goddammit! Zmasakrowali mnie! Mamy tak doszczętnie! Bo jak debil wbiłem się... To ile ja mam tych transportówek? Co to ma być w ogóle? Jaki syf! Jaki syf! Ah. Co tam się dzieje na południu? La Plata żyje. Potrzebujemy transportówek. Nie sądziłem, że to powiem, ale potrzebuję transportówek. Trabakul cool potrzebuję. Trabakul! Cool. Zbudować mi trabakulę, proszę. Dużo trabakuli. Więcej trabakuli. Więcej trabakuli. Dziękuję. Dziękuję za współpracę. Potrzebuję jakiejś armii. Tak, z 20 tysięcy żołnierzy. O, widzę, że jest akurat przygotowana. Fajny event. Tylko, że znów, po co mi? Ja potrzebuję Mempowera. Wszyscy wchodzą w koalicję przeciwko nam. Czy to jest problem? O no nie, dopóki mamy sojusz z Osmanami, dopóty to nie jest żadnym problemem. Tak na dobrą sprawę. Nie wydaje mi się, żeby było. Oho! Oho! Trusy się pokończyły! Co to się dzieje? Co to się dzieje? Co to się dzieje? Koalicja! Commonwe w koalicję przed wszyscy w koalicję wchodzą! bo co? Bo ukradłem cesarstwo, bo zniszczyłem cesarstwo, to takie wielkie mi Ukradł cesarstwo! O wielkie mi halo! Zaraz będziemy płakać, bo... Bo co? Bo, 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 bo ukradł nam coś, co, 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 co było zawsze. Nikt się tym nie przejmował tak naprawdę. Dopóki ja nie zrobiłem tam porządku. O, tyle mogę powiedzieć. Jak to tutaj... jewa? <słuch> W ogóle, na platy. W... Co, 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 co to było? Ała! To było wielkie i potężne. I przerażające. I przerażające. Ej, gdzie jest moja flota? Floto, floto, floto. Floto, floto. Floto. Dajcie mi statki, bo ja widzę, że muszę zrobić porządek, bo to jest. To jest smutek i żal jakiś. To jest jakiś smutek i żal. Po prostu. Nie jestem w stanie bardziej tego skomentować. Smutek, żal, zgrzytanie zębów. Dajcie tych żołnierzy. Wy wpływać tutaj do tego portu. Wpływać do tego portu. Na statki. Natychmiast na statki. I odpływać w stronę tutaj yy, zachodzącego słońca. Czyli na zachód. Płynąć. Połączycie tam z tą flotylą. Jeśli możecie. Bo tutaj też mam jakieś statki transportowe, co nie? Z tego co widzę nawet osiem. Matko Bosko. 8 statków transportowych. Osiem statków transportowych. Jak tak można? Potrzebujemy tutaj żołnierzy. Dużo żołnierzy. Płynąć. Płynąć. Daleko, daleko. chem daleko. Dopłyniecie spokojnie. Nie takie rzeczy się robiło. Stateczki. Nie takie rzeczy się robiło. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Floto. Dopłyń. Zjednocz się w jedną wielką flotę. Bardzo dobrze. Teraz potrzebujemy tutaj jeszcze troszeczkę więcej żołnierzy. Ile mamy tutaj transportówek w końcu? 19 tysięcy. Mało. Nie będę ukrywał, to jest mało, bo oni tam mają 56 tysięcy żołnierzy. Potrzebuję więcej statków, więcej transportówek. Wniosek jest tylko jeden. Trzeba budować ponad limit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia jeden statków. Brzmi spokój. Przetransportujemy największą armię w historii w Szwecji. Dobra, Wbijać się te statki. Wbijać, powiedziałem. Dziękuję. Teraz płynąć, płynąć tutaj. Taki malutki desancik. No, raz, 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 raz. Oho, bunty w sztok. Już myślałem, że bunty w Sztokholmie, nie? Już chciałem, już chciałem klnąć. I mówić co to? Jak to możliwe? W Sztokholmie nie mogą wybuchnąć buntownicy. Ale jednak nie. Ale to bunty w jakimś murzyńskim państwie zwanej, zwanym Rosją. Dobra. Desantujemy się szybko, szybko, szybko! Szybciej! Dzień dobry! Dzień dobry, to ja. I ze co chciałem skorować. To bardzo dobrze. Teraz tak, transportujemy naszych żołnierzy ponownie tam. Więcej żołnierzy tam transportujemy. Ktoś chce prawo przemarszu? Gówno dostaniecie, przepraszam, ale tak, po prostu gówno dostaniecie. Hmm, local development. Niech będzie. Idziemy was podbijać. O Boże, Dismarchen ma bunty. Gdzie jest Dismarchen? Które to w ogóle jest? Tutaj. Ale was zmasakruję. Ale was zmasakruję. Normalnie się zesracie. Dziękuję. Gdzie jest moja armia? Tu jest moja armia. Oblegać. Bardzo bym... Ośmielacie się atakować moich żołnierzy? Ja wam dam. O, nielojalni oficerowie. Nie, co ja kliknąłem? Co ja kliknąłem? Przeklikałem bardzo ważny event. To źle. To bardzo źle. To bardzo źle. Ojejku, a co jeżeli w tamtym evencie straciłem Army Tradition? Tak! Ja tam straciłem Army Tradition! Co za syf! Ała! Ała! Dobra, poodbijajcie te prowincje, bo nie podoba mi się fakt, że... No po prostu nie podoba mi się fakt. Że tutaj okupują cokolwiek. Ja dam w swoją drogą świat. Hmm, nieźle. Nieźle. Francja weszła w koalicję przeciwko mnie? Dlaczego? W jakim celu? Co ja takiego zrobiłem, że wy chcecie mi wojnę wypowiedzieć? Ja nic nie zrobiłem! Ja tylko zabrałem to, co było moje od samego początku, tylko wy jeszcze o tym nie wiedzieliście. W tamtych czasach nie wiedzieliście. Wiecie, motyw podróży w czasie, te sprawy. Daj mi tutaj statek. Niech on tutaj blokuje im ucieczkę. Możliwość ucieczki w ogóle. w Forcie, forcie. Mój ty forcie. Tutaj. Hmm. Chyba ze swojej strony jestem. O Boże! No naprawdę będzie teraz biegać i próbować odbijać? No nie. Nie zgadzam się. Dziękuję za współpracę. <laughs> Haiti, Haiti, Haiti Ty powiesz, O Boże, i Rosja weszła w koalicję Po co? Po co? W jakim celu? Jestem dobrym Dobrym władcą tych ziem Nie narzekają Buntownicy? Ech, co tam buntownicy To jest nic Buntownicy to nic Nie takie rzeczy się widziało Nie takie rzeczy się masakrowało Doszczętnie Dobra Bum, bum Magunona is over czy my coś przegraliśmy, o czym ja nie wiem? Nie, wygraliśmy. No to ma zakrywać! Na co czekacie? Jup! Boom! Z jednej strony, z drugiej strony. Żadnych partykularistów na moim terytorium. Dobra. The end to. O! Co się stało? Ko koniec! Koniec! Dziękuję! W końcu możemy żyć spokojnie. W końcu nie mamy problemu z żadnym dyskontentem i... Ach, oczywiście!

Tutaj bardzo dobrze zebrać się... O! Era rewolucji. No dobra. Chciałbym zobaczyć, cóż takiego ta era rewolucji ma nam do zaoferowania. Z tego, co widzę... Ha, bądź imperatorem. Jestem. Powerful subject. Mam. Large capital. Mam. I co tutaj mamy? Mm, liberty desire from subject. Artillery bonus versus fort. Force march nie kosztuje. Global naval engagement plus 20%. Unjustified conquest. Okej. Okay. IMPROVE ARTILLERY RANGE I LOYAL SUBJECTS OK OK, okay. brzmi dobrze o, polecam polecam taki styl życia dajcie je mi tutaj jeszcze więcej tej floty pamiętam miał być 27 statków tyle zamawiałem czy jest? No, jest? no jest teraz dajcie mi tutaj tę armię bo też ją chcę tutaj widzieć tak tę armię tę armię z tym z tym dwugestkowym generałem tę armię Jesteście tutaj? O Boże, Jeszcze wyjdźcie tutaj. Atacz do transport? Płyniecie panowie. Płyniecie panowie, panie, wszędzie płyniecie. Tam płyniecie. Tu płyniecie. Dziękuję. Mamy możliwość przejścia na kolejną technologię. militarną między innymi. Przechodzimy. Administracyjną? Przechodzimy. Nie możemy być zacofani administracyjnie. Nie możemy. Po prostu nie możemy. Dobra. Holsztyn? Zmasakrowany. Mamy jeszcze gdzieś jakichś buntowników? Przepraszam? Mamy. Ej, przeboleje to jakoś. Mamy nowy rodzaj jednostek. Royal Mortar. Przeboleje. War! O matko bosko! Wojnę mi wypowiedzieli. I to koalicyjną. Na szczęście osmanie odpowiedzieli. No dobrze. Wojna koalicyjna. Dawno nie walczyliśmy w wojnach koalicyjnych. Czego, czego nie robić w wojnach koalicyjnych? Przede wszystkim nie prowadzić dwóch wojen naraz. Ała! Moje statki transportowe! Nie! Uciekajcie! Uciekajcie ludzie! Nie! Uciekać! Run! Run! Wracasz tutaj! Wracasz tutaj! Dobrze, dobrze, spokojnie. Do Haiti i do tematu Haiti jeszcze wrócimy. Definitywnie. Haiti, słuchaj. Zagadajmy się. Ja dużo od ciebie nie chcę. Od kilka prowincji, dobra. Dobrze, rozumiem. Oddaj mi te prowincje. Nie walczmy. Nie walczmy. Kochajmy się. Będzie dobrze. Skorujmy przy okazji te ziemię. Będzie jeszcze lepiej. Okej. Okay. Teraz rzeczy ważne. Musimy wygrać wojnę z koalicją. Tylko teraz, jak wygrać wojnę z koalicją? I tu zaczynają się robić problemy. Hmm. Hmm. Powiedzmy, że ta armia ruszy razem z tą armią, tutaj. Brzmi jak dobry plan. Ta armia zjednoczy się z tą armią. Gdzie jest moja 26-tysięczna? Tu jest, dobra. Ta armia będzie antyrosyjska. Wy idziecie tam razem, together. Wbijacie jedni, wbijacie drudzy. Dziękuję. Zmasakrować ich doszczętnie. Bardzo dobrze. Teraz tak. Wy. Idźcie masakrować tych frajerów. Znajdziecie tutaj dobrego generała, dobrego konkwistadora. Niech on was poprowadzi do boju. Jak tam nasz przychód? Plus 35, jest dobrze. Osmanie zostają po tyłku. To nie jest dobrze. To nie jest dobre. Hmm, tutaj poproszę was do Rosji, do Rosji. Musimy im pokazać kto ma tutaj super, superiority. Superiority mam tutaj ja. Otóż to. ok plus 3 worldscora. Ciśniemy dalej. Tutaj do Płocka, do Płocka, nie dać im okupować prowincji. Yy, masakracja totalna! Dobrze, plus 4 warscora, jeszcze dalej. Jeszcze dalej. The siege of Łuki is over. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia czym jest Luki. Mogę tylko się domyślać. The siege of Podlasie is over. No Podlasie to akurat wiem gdzie jest, to tutaj jest, gdzie stoję. W tym dokładnie miejscu. Weźcie to, rozwalcie i szturmować od razu w miejscu. Zdobyć to. Dziękuję. Oj, moje biedne Pepiki. Spokojnie Pepiki, uratuję was. Wy idźcie dalej na północ, a wy razem z Pepikami tutaj bawicie się w partyzantów, masakrować tych frajerów. Masakrować tych frajerów, damy radę. The siege of Moskwa is over. Jak to tak? Jak to tak? Kto wam pozwolił w ogóle Moskwę zdobywać? A nie przypominam sobie, żebym ja wam pozwalał. No, no dobra, najpierw na Francuzów. Najpierw Francuzi. Mam nadzieję, że ta armia tutaj się nie ruszy, żeby im pomóc. Mamy nadzieję, Halo? U na koalicji na piątce to jest dobry pomysł. Okej, okay. plus 3 world scora. Nie jest źle. Widziałem tragiczniejsze wojny koalicyjne. Teraz tak, wy, tutaj. My, ludzie, musimy się trzymać razem. Przydałby się jeszcze jeden dowódca. Taki dobry dla odmiany. Nie sądzicie? Bo może monster padł. Ojoj, oj, oj. Dajcie dobrego dowódcy. Takiego dobrego dla odmiany. No, słaby. Ale dobra, musimy starczyć. Może wygramy. Odbić to. Przy okazji nie chcecie już tutaj łatwisy? Nie? Niezbyt. No, kumam. Też bym nie chciał w sumie na waszym miejscu. Bo to jeszcze nie jest. Jeszcze nie jest powiedziane, że wy to wygraliście. Ani że wy to przegraliście. OK. Siege of Bremen is over. Powstrzymajmy tę armię francuską, nim będzie za późno. Bo chodzą i nam podbijają wszystko. Siege of Jarosław is over. O nie! O nie! Ruszać. Go! Z dwóch stron tych frajerów. Z dwóch stron. Gonić ich! Gonić ich! A tych ich dogonić! Tutaj! Dobrze? Przegraliśmy w Hamburgu. To nie dobrze. Duża armia przybyła. Duża armia francuska. Powtarzam, duża armia francuska. Stop! Przybyła do nas. Stop! Potrzebujemy pomocy. Stop! Hum! Do Moskwy. Raz, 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 raz! Pepiki nam umierają! Pepiki, wytrzymajcie! Dobrze! Dobrze! I co, frajerzy? Aha, bunty w Munsterze! Tego się nie spodziewaliście. Specjalnie je tam wybuchłem. Taki był mój plan. Od samego początku. Chciałem, żeby te bunty tam wybuchły. Tylko po to, żebyście. Wy... Muszę iść koło, naprawdę. Odbić tę Moskwę. Nie wiem, mury wysadzić. Strzelać, wysadzić mury. Cokolwiek. Mamy 44% warskora. To nie jest przypadek. Moskwa padła. Super. Nurembergia, nie! Nurembergio! Uf, bunty. Bunty. Spokojnie, mam plan. Ja mam plan. Armia od nowa tutaj. Robić się. Szybko. Armię od nowy rób się. Rób się wielka i potężna. A wy tak. Wy tutaj idziecie. Tutaj. Od, pół... no, od południa, przepraszam. Od południa i razem z tymi od północy wbijacie się w tych frajerów. Albo i się nie wbijacie. No dobra. Może jednak. Może jakoś. Może... Chętnie bym was dorwał. Aha! Tutaj jesteście. Dzień dobry. Nie pozwolę, żeby Osman upadł. Osman to jest dobry sojusznik. Odpowiedział na wezwanie. Ja odpowiadałem przez miliony lat, więc gdyby on teraz nie odpowiedział, obraziłbym się na tę grę. Bardzo bym się obraził. Dobra, dużo armii, dużo żołnierzy. Poproszę dużo żołnierzy. tych Natychmiast. Natychmiast wielkiej ilości żołnierzy! Dobra, mamy 50 tysięcy żołnierzy tutaj. Udało się tylu zgromadzić. To są wszyscy ludzie, którzy są zdolni do walki. Ruszać na lubekę, odbić lubekę, uratować wszechświat. Trzymać szyk i bronić Bestikodo. Dobrze. Ugraliśmy. Utrzymaliśmy szyk. Dobrze, dalej, na południe. Na południe. Boli mnie, że ta Rosja taka waleczna tutaj jest i ona się nie chce poddać. Się nie chce pod. O, ogród. Zmasakrować tę armię w tamtym miejscu. Możemy im stolicę upaść w sumie. Dlaczego by nie? Halo? Rosjo, wbijam się. Uwaga. Gotowa czy nie? Nadchodzę. Mm. Pepiki, szybko, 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 pepiki. Dobrze. Stolica im padła. Jeszcze lepiej. Co tutaj się dzieje? Jest w miarę stabilnie. Dajcie armię tutaj do Francuzów. Niech ci Francuzi poczują naszą furię. Spalimy im Joannę Dark zaraz na stosie. Co to się dzieje? Jednak Francuzi to Francuzi. Ci to opór, ci to opór stawiają. Jakiś mały, ale jednak opór. Ała. Wow. Ała, ale dostaliśmy, ale dostaliśmy po mordzie. Jeszcze tutaj w Commonwealthu walczymy, w Commonwealthu Sun. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, mamy 46% poscora, ale wojna się dopiero zaczęła. Wojna jeszcze się rozwinie, jeszcze zdecydują tutaj, kurcze gwiazdy o tym, kto zwycięży. Komety będą przelatywać. To tak naprawdę zdecyduje o zwycięstwie. Event. Event! Czy wyskoczymy jakiś event pod tytułem wybuchasz? Czy też nie wyskoczy Ci event pod tytułem wybuchasz? No bo jeżeli nie wyskoczy event pod tytułem wybuchasz, albo Osmani nie stwierdzą nagle, że mnie zostawiają w tej wojnie, co byłoby żałosne z ich strony, bo my to możemy wygrać. No to powinienem to wygrać. Ale jeżeli armia francuska nie przestanie maszerować przez Rzeczpospolitą, to się strasznie obraże. Strasznie się obrażę, no Hola! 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 Co tu się dzieje? Tu jest jakaś armia. Dlaczego ten niżny niżnowogród jeszcze nie upadł? Weźcie to, ostrzelajcie jakoś coś. Możecie? Czemu nie możecie? Fortis already have bridge. No to zmasakrować! Boże, co wy robicie? I dajcie jednego generała jeszcze. O, niżny to super. Jeszcze jest jakiś generał by się tutaj przydał. Ten. Słaby. Słaby, nie ukrywam. Bardzo słaby. Chodźcie tutaj. Masakrować frajerów z każdej strony! Z każdej strony! Dobrze. Tam jakaś bitwa się odbywa, ogromna bitwa, jak widzę. Przegraliśmy tę ogromną bitwę. To nie dobrze! Wbijemy się ponownie. Z dwóch stron! Dobrze! Niedobrze! Przegrywamy bardzo ważne bitwy! Życzymy bitwy! Bitwy, które decydują o przyszłości naszej szwecji! A my nie przegrywamy! Za głupia wojna! Oła. Bolało! Oła. Naprawdę bolało! Redukujemy burru Exos. Hmm. 50 admin powera. Albo 50 prestiżu. Admin power szłam na full dobra 17 tysięcy żołnierzy tutaj. Zero manpowera. Ej, boli. To boli. To bardzo boli. Improve relations plus 20%. Dobra. Ten go pana też zatrudnię. Przyda się. Przydadzą się wszyscy. Każdy, kto może pomóc, jakoś się przyda. O, whitepaper by się chcieli. A może chcecie coś oddać? No to w sumie, oddajcie. Proszę oddać mi kilka prowincji. Hmm. Czemu na to się nie zgadzacie? Czemu? Minus 4. No dobra, jestem w stanie to zrozumieć. Jedną prowincję! Naprawdę, jak ja wam mogę ugrać tyle prowincji? Clear offer, chwileczkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, trzy, cztery. No mogłem, że cztery! Oszukują mnie na każdym kroku. Hmm, chyba że. Riaza? Nie. Pieniądze? Nie. Dobra, łapcie. Koniec tej wojny koalicyjnej. Ileż można? Ileż można? I co, musiałem Wam pokazać, gdzie raki zimują? A nie zimują w Szwecji, zimują tam u Was. I tam macie razem z tymi rakami sobie umrzeć. Głupie rosyjskie raki. Nerwują mnie takie wojny. Ach, i jeszcze bunty w Magui. Na szczęście stałem tam armią, z zupełnym przypadkiem. No, no to tyle. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry moment, by go zakończyć, gdyż zakończyliśmy bardzo ważną wojnę koalicyjną, która decydowała o być albo nie być w mojej Szwecji. Jak widać jednak być, tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu no i do usłyszenia, mam nadzieję, już niebawem. Na razie!